Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Kochani, serdecznie Was witam kolejnego wieczoru, tym razem w sobotę w naszym kolejnym modlitewnym spotkaniu wypominkowym, czyli modlimy się za zmarłych. Kochani, zapraszam, zacznijmy tak jak codziennie od litanii w intencji zmarłych. Pomódlmy się. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Wszyscy święci aniołowie i archaniołowie, módlcie się za nimi. Wszystkie święte niebieskie duchy, módlcie się za nimi. Wszyscy święci patriarchowie i prorocy, módlcie się za nimi. Wszyscy święci apostołowie i ewangeliści, módlcie się za nimi. Wszyscy święci niewinni młodziankowie, módlcie się za nimi. Wszyscy święci męczennicy, módlcie się za nimi. Wszyscy święci biskupi i wyznawcy, módlcie się za nimi. Wszyscy święci doktorzy Kościoła, módlcie się za nimi. Wszyscy święci kapłani i lewici, módlcie się za nimi. Wszyscy święci zakonnicy i pustelnicy, módlcie się za nimi. Wszystkie święte panny i wdowy, módlcie się za nimi. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nimi. Bądź im miłościw, przepuść im, Panie. Bądź im miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od mąk czyśćcowych wybaw ich, Panie. Przez Twoje wcielenie wybaw ich, Panie. Przez Twoje narodzenie wybaw ich, Panie. Przez Twój chrzest i post święty wybaw ich, Panie. Przez trudy Twego życia wybaw ich, Panie. Przez krzyż i mękę Twoją wybaw ich, Panie. Przez śmierć i pogrzeb Twój wybaw ich, Panie. Przez zmartwychwstanie Twoje wybaw ich, Panie. Przez wniebowstąpienie Twoje wybaw ich, Panie. Przez zesłanie Ducha Świętego Pocieszyciela wybaw ich, Panie. My grzeszni Ciebie prosimy za cierpiącymi duszami, wysłuchaj nas, Panie. Abyś duszom zmarłych ich winy odpuścić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś im resztę kary za grzechy darować raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś je z czyśćca wybawić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś je do życia wiecznego przyjąć raczył, wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Uwolnij, Panie, dusze wszystkich wiernych zmarłych od wszystkich ich więzów. Módlmy się. Boże Stwórco i Odkupicielu wszystkich wiernych, udziel duszom sług i służebnic Twoich odpuszczenia wszystkich grzechów. Niech przez pokorne prośby nasze dostąpią zbawienia, którego zawsze pragnęły, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. Teraz, kochani, kolejna modlitwa za zmarłych, takich zmarłych, którą w sensie można tę modlitwę również odmawiać na cmentarzu. Pomódlmy się o tych, którzy już odeszli, a o których pamiętamy i tęsknimy. Najświętszy Panie, Wszechmogący Ojcze i Wieczny Boże, w Jezusie Chrystusie, Synu Twoim, jaśnieje nam nadzieja zbawiennego zmartwychwstania. Wprawdzie przygniata nas silnie konieczność śmierci, jednak podnosi nas na duchu obietnica przyszłej nieśmiertelności. Wierzącym w Ciebie, Panie, życie nie może już być odebrane, będzie ono tylko inaczej ukształtowane, gdy rozpadnie się w proch dom ziemskiego pielgrzymowania. Będzie dla nas przygotowana w niebie wieczna Ojczyzna. O Boże, uczyń życiodajną nadzieję w naszych sercach i dozwól, aby ona pocieszyła nas w cierpieniu, którym jesteśmy nawiedzeni. Przygotuj i nas przez Ducha Świętego na ten wielki dzień chwały, gdy wskrzesisz wszystkich zmarłych oraz dopomóż nam stanąć przed Twoim obliczem wraz ze wszystkimi miłującymi Cię, którzy nas wyprzedzili. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. I kochani, oczywiście krótka modlitwa w intencjach, które nam polecił Ojciec Święty. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Na koniec, jak zawsze, proszę dać się pobłogosławić na tę dobrą noc. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Śpijcie proszę, najlepiej śpijcie w pokoju Chrystusa i miejcie się proszę najlepiej na świecie. Bardzo was ściskam, bardzo was pozdrawiam. Dobrej, pięknej nocy i do usłyszenia. Z Bogiem wszystkiego dobrego. Pa.